Zarejestrowaliśmy konferencję w 2021 roku i od tego momentu odbyły się 4 edycje, dzisiaj znajdujemy się na 5. No myślę, że powodem tego są uczestnicy, którzy bardzo chętnie biorą udział w naszej konferencji. Są też tacy, którzy wracają co roku, a są też tacy, którzy już zdobyli stopień doktora i też wracają na konferencję, więc myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że konferencja ma już swoją markę, która jest znana i w Polsce, i w różnych zakątkach świata.
Ja widzę, prawdę mówiąc, dużo korzyści tkwiącego w potencjale właśnie mediów cyfrowych, w sztucznej inteligencji. Jakkolwiek za wszystkim i tak stoi nasz rozum.
W różne aspekty życia wchodzi sztuczna inteligencja. Inaczej nie mogło stać się z MKDUS-em. Też będzie poruszony temat sztucznej inteligencji, nawet w wykładzie inauguracyjnym profesor Marii Szczepaniak-Walczak, która będzie dywagować nad tym, czy konferencje są jeszcze w ogóle potrzebne w tych czasach online.
Sukces przede wszystkim tkwi w naszych doktorantach, bo to jest ich konferencja, przez nich robiona i dla nich. A zatem wielkie ukłony dla doktorantów. W szkole doktorskiej doktoranci są przez 4 lata, więc można powiedzieć, że już ci, którzy zaczęli 5 lat temu, wychowali sobie następców, którzy świetnie sobie radzą i mam nadzieję, że kolejne okrągłe jubileusze następcy tych doktorantów będą nam organizowali.
Cały MKDUS potrwa 3 dni. Myślę, że to będzie bardzo wielka uczta naukowa, ponad 150 wystąpień, także będzie się działo.
Nasza szkoła, nasz program kształcenia pokazuje, że warto rozumieć i prowadzić badania interdyscyplinarne. Niezależnie od tego, jaka jest sytuacja geopolityczna, jak będzie się zmieniał również klimat, zmiany środowiskowe, czy będziemy mieli blue economy, czy green economy, to interdyscyplinarność, właśnie połączenie nie tylko między dyscyplinami, ale między dziedzinami nauki, to jest przyszłość. Mówi się wprost, że naukowcy, którzy będą prowadzili badania interdyscyplinarne, to oni w przyszłości będą nadawali sens nauce.